Nie zbliżajcie się.
No wiedziałam, że coś...
O Jezu.
Widzicie? Ale co my znaleźliśmy? A co to może być?
To jest wąż.
To jest wąż.
Ty, jaka jazda.
Wąż, ale... A jaki wąż, to ja nie wiem.
Pierwszy raz widzę tak.
A jak...
Siemanko. <laughs> Siemanko, kolejny dzień. Dzisiaj już dzień chyba szósty. Szósty? Co dzisiaj jest czwartek? Szósty.
Ja.
No, szósty. Jezu, jak ten czas leci. Jeszcze trochę i zaraz będziemy się pakować.
No. Ale nic, jeszcze mamy następny tydzień urlopu.
Ale co chcę powiedzieć?
To nie jest źle.
No, nieźle. Zrobiliśmy porządek chwilowo, bo wczoraj ten deszcz był
Wszystko do namiotu się wrzucało.
wieczorem i no, wszystko się rzucało i no to ogarnęliśmy. Tutaj jeszcze musimy butelki do kosza zanieść. A taką mamy, godzina 10, taką pogodę mamy. Cisza, spokój. W sumie pusto.
Pusto na kempingu.
W sumie pusto. Tu stał kamper, to teraz właśnie odjechali Polacy. No i tyle, co widzicie. Na razie to nie ma co pokazywać, bo szykujemy się jakoś tam, nie wiem, czy teraz do obiadu, czy nie. Jak to robimy?
Nie, mamy jechać na koniki. Aby tylko deszcz nie padał.
No na koniki mamy jechać, Vaneska chce sobie na tych konikach tam pół godzinki pojeździć na koniku. Pół godziny 10 euro wychodzi. Nikola tam poszła się ogarniać w toalecie. I co tu jeszcze takiego? Muszę z włosami coś zrobić, bo mam strasznie potargane. <laughs> Makijaż jakiś. Dobra, wygłupiam się. Żona tam parodiuje z nogami, no ale... <laughs> Jedynie Amelię bolał brzuszek dzisiaj.
No trzeba pokremować trochę. Dostała syrop miętę, wypiła herbatkę miętową.
No i jej już przeszło. No ale to jest tak, jak dzieci się nie słuchają, że trzeba zjeść normalną kolację.
A nie słodycze.
No i tyle. Ruszamy, wszyscy w samochodzie siedzą. Ruszamy na koniki. Tak, Vaneska? Marzenie koniki. Amelia się tak czuje, jak się czuje. Pół nocy przespane, więc będzie dzisiaj ciekawie, będzie marudziła non stop. Dobra, pogoda nas nie rozpieszcza, jest jak jest. Więc startujemy. Przyjechaliśmy takiej, ala taki małpi gaj, to się tak nazywa. Zobaczyć, w jakiej cenie jest, bo tam Amelia rok temu chciała w Szwajcarii, ale coś tam wtedy by wyszedł problem, że oni kartą tylko płacić było trzeba.
Nie, przez Franki.
Nie mieliśmy franków, a
Franki.
A, franków nie było.
nie chciało do bankomatu, bo nie było.
No i to tak jest, więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda tu, ale tutaj to jest w euro, to nawet wiem, że nie będzie problemu. Dobra, idziemy, to się nazywa Fry Life. I tu z łuku nawet można strzelać. To jest taka restauracja.
To jest ten...
No, a na wprost jest ten tak zwany małpiga i nie wiadomo, jak on duży jest.
No. Alpen Region National Park.
Były.
O!
Tu Biergarten.
Różne możliwości są.
Czekaj.
No, trzeba się tutaj zorientować.
Nie, bo oni chyba tutaj mają też wspinaczki górskie chyba.
Mają, bo taka ferata to się nazywa.
Bo tutaj jest cały
Dobra, na to wychodzi, że to trzeba najpierw ustalić termin. Mamy jakąś ciekawą mapkę.
O mama, chcesz jogę?
Jogę.
Zobaczymy w aucie, poczekajcie, nic nie jedzie.
Teraz idziemy. I tu trzeba zadzwonić. Na info jeszcze zobaczyć w internecie, bo jest strona internetowa.
Mapka jest.
No, mapka jest.
Z tej strony też.
No, coś może my znajdziemy jeszcze ciekawego. Więc jedziemy do koników. A to zobaczymy później. Więc wsiadamy, zapinamy i brykamy. Już przejechaliśmy. Daleko nie było. Idziemy na koniki. O, tu siodło. O, tu jest konik. No, trzeba tam się pojawić, pokazać.
Mhm.
To jest taki mały piesek.
Misiu.
No, od razu jak się przytuli, to będziemy...
No ledwo biedny chodzi.
No, staruszek. No, to tak wygląda. Halo. I mamy także za pół godziny, bo teraz tam takie dziewczyny obiad mają.
No i tam pan jeszcze jeździ konikiem.
No i no, więc mamy pół godziny takiego wolnego czasu. No, a tutaj jest zaraz to, co byliśmy, to jest zaraz, to się wierzy przez ten mostek, to jest basen. A tak jak my wtedy poprzednio szliśmy, co dziewczyny zbierały, szlifowały kamienie, to my tam poszliśmy. Ten wąwóz cały.
O.
Co my wtedy tylko ja z Gabi i z Vaneską byliśmy.
No tam jeszcze będziemy chcieli jeszcze raz iść.
No, ale z dziewczynami.
Uważaj, Vaneska tylko. To nie wiem, czy ona. Jaki ładny osiołek. To też osiołek. Mhm.
Nie, ty nie będziesz jadł.
A chciał jeść cię?
Ugryzł!
Tak?
No!
O.
Ciebie nie lubi.
Ty lepiej nie tykaj, Vaneska nie tykaj.
Jesteś nielubiana.
Idę po On mnie lubi.
Uważaj, Vaneska.
Ja chciałam tak mieszkać, tak robić takie rzeczy. <laughs> To nie dla mnie. Lubię wieś, lubię mieszkać w domku i tak dalej. Ale to nie...
Ja ci nie widzę w czymś takim.
Nie, to nie dla mnie.
U nas w namiocie jest trochę bałagan, jest trzeba sprzątać, a tu? Wow.
Widzisz, lubicie Vaneską. Vaneska nie wie, którego ma głaskać. <laughs> Oj, oj, oj!
Znowu bluzka wciął.
No, uważaj, bo cię zje. Nie podchodzisz do niego.
To fajny Mercedesik w fajnym stanie. No już ma sporo latek. 30 lat minimum, jak nie lepiej. 280 S. Ale jaki standard. Kurde, jaka jakość. Znaczy jaki stan. W automacie. Jeszcze wycieraczki z przodu ma. No. Fajny Mercedesik. No to są Mercedesy. To jest Mercedesik. Jak coś, to napiszcie, w jakich latach były produkowane te egzemplarze. Bo jestem ciekawy. Ale jakość jest super, stan. Dobra, to co, idziemy?
No to się...
Wir haben nie kleinere gehabt.
Nie, jest besser.
Ja, ja. Also ja.
Passt schon. Warte mal,
Ja. Die Mama hebt drauf, nicht mit der Kiste, das ist. Ja, mit der Kiste kommt er nicht raus.
Przynajmniej ten kudłak nie lubi.
Ja, ja, freilich. Und nur mit Helm am Pferd. Ja?
Ja, wo ist der Helm?
Ja. Genau.
A Nikola ma pieska. Tak?
On przynajmniej mnie lubi i nie chce mnie zeżreć.
Fajnie? Co ja tam będę pytał? No, wiadomo, że fajnie.
Taki fajny.
Ale Gabi przeżyła zdjęcia.
Będzie miała pamiątkę.
Ta, to jest to.
Vaneska jeździła na koniku? Jak miała ile, Adam? Kiedy byliśmy nad morzem?
Vaneska rok temu. Rok temu już jeździła. Wcześniej nie jeździła.
Nie, rok temu nie jeździła. Nie, nie, nie.
Jak nie jeździła?
2 lata. Ostatni raz w Polsce jeździła na koniku. Z dziewczynami.
W Szwajcarii nie było. Tu te dziewczyny mają atrakcję, bo turyści przyjechali. <laughs> I się zmieniają, dwa kółka robią i się zmieniają. Dziewczyny, oprowadzając Vanesę na koniu.
No bo one się zajmuje tutaj tymi konikami.
No i też...
Mają pewnie każda jakiegoś swojego konika, którego dba.
Ta, a to też jakaś taka, też taka nauka jest, no nie?
Też nauka, Taka szkółka.
No i teraz chyba znowu będzie zmiana, bo ta już chyba dwa kółka zrobiła.
No, pewnie każda swojego konika ma i o którego o niego dba, nie?
No i teraz jest następna. Idziemy już w samochodzie. Vaneska, Amelia siedziała, bo ją brzuch bolał, a Vaneska zadowolona. Nic, żadnych komentarzy tu już nie trzeba. Uśmiech wszystko robi.
Teraz jedziemy jeszcze po drodze, muszę uzbierać miętę. Bo chciałabym zaparzyć miętę i żeby Amelka wypiła, bo rano piła miętę, ale już niestety skończyła mi się. Mam nadzieję, że ta mięta też pomoże na ten brzuszek.
Dobra, spadamy. Teraz przyjechaliśmy na miętę. Dziewczyny poszły miętę zbierać. Na ile uzbierałyście?
Tyle.
No.
No i to tak ładnie pachnie i ja bym tylko
O, zejdź, zejdź, zejdźcie, zejdźcie. I szczypiorek!
tak na jajecznicę. Zrobimy dzisiaj na kolację jajecznicę ze świeżego szczypiorku. Tylko to poobrywać. No tak fajnie, ładnie.
No.
Tak mięto pachnie. To Amelce zrobię herbatkę, to może brzuszek jej przestanie boleć.
No aż tu czuję. Idziemy. To co Nikola chciała od samego początku. Pójść. Tutaj od tyłu. Z tej strony jakoś. Zobaczyć, co tu jest. Bo tam jakaś taka ścieżka jest. Zobaczymy, gdzie my tam wyjdziemy.
Może za daleko nie zajdziemy zaraz. Amelia została, bo ją brzuch boli. Niech sobie odpoczywa. A my zobaczymy, dokąd my dojdziemy. Czy w ogóle gdzieś tu można dojść?
Ale pusty plac.
A to z tej strony się prezentuje ten...
To jesteśmy my, są ci, Suwakowa.
No. Uh-huh. No i więcej.
No i taki mały, mały namiot.
A, jeszcze tam jest mały namiot.
No i więc nikogo nie ma.
Hmm?
Ale jest mały.
Może jest mały tam przyjeżdżają.
Chyba też byli teraz też chyba na spływach, bo suszyą ciuchy. No i Nikola, koniec? Nie? Tu mają pług do odgarniania śniegu. Wiadomo, jak tu zima, to jak śnieg sypnie. A jak tutaj to wygląda stąd? No, trochę stromo.
To skrótem.
No, zobaczymy, czy się tędy w ogóle gdzieś da dojść.
Chodź, uważaj.
No to wychodzimy. Ale wymyśliliście.
Góra.
Bez sensu.
To jest to samo, jakbyśmy tu poszły, tylko po normalnej drodze.
No.
Nie zbliżajcie się.
Ja wiedziałam, że coś...
O Jezu.
Widzicie? Ale co my znaleźliśmy? A co to może być?
To jest wąż.
To jest wąż.
Ty, jaka jazda.
Wąż, ale... A jaki wąż, to ja nie wiem.
Pierwszy raz widzę tak.
A jaki to jest wąż, to ja nie wiem.
Kurczę, jaka jazda.
Widzicie, trzeba uważać, dziewczyny, pod nogami.
Ho, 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 ho.
Dobrze, że akurat to...
Dobrze, że ja byłam pierwsza jakby co.
Co powiesz?
Przestraszyłam się. Znaczy najbardziej Nikola się przestraszyła.
Lepiej...
Nie, znaczy nie.
No to znaczy co? Trzeba lepiej namiot zamykać.
No, jak są węże jednak. Masz to do namiotu, jak będzie chciał, to i tak wejdzie Adaś.
Nie. Znaczy nie, chodzi o to, że ja widziałam coś, ale on mnie wystraszył tym, że on wyskoczył. On chciał jakby się bronić.
Nie,
Ale jakby coś, to nie są chyba jadowite.
nie, to nie są szkodliwe jakieś. On się tak samo przestraszył jak Nikola, no.
No.
No i teraz bez promieni słońca woda się tak prezentuje, błękitnie.
Tak.
Chyba, nikogo.
To co ja szedłem ostatnio.
Daj może Vaneska mamie rączkę, nie?
Lecimy.
Sama.
Czuję, że też zaraz będę tutaj.
Nie myślę się, tylko chwilę.
Ale no, żeby się nie zdziwiła, wiesz? Ty wszystko podeszło. Mamie rączkę dać.
No tak. Jest.
Co jest?
O,
<laughs> Zrobiliśmy parę fotek, ujęć. Idziemy teraz robić obiad. Po obiadku trochę posiedzieliśmy se, tam każdy se popatrzył w internecie na taki swój czas, a teraz finał.
Znaczy no i deszcz padał.
No i deszczyk padał, teraz przeszło. Teraz jest finał Gabi i Nikola. Teraz jest finał Gabi i Nikola. Jest osoba podająca lotkę, która zaraz dostanie w twarz rakietką
Wow!
w trybuny. A ja chcę podjechać właśnie film naładować, załadować na YouTube. Ale tutaj zablokowali wyjazd teraz. Ja czekam na szefa, żeby mi dał jakąś kartę wjazdową, wyjazdową. Jakoś to tak trochę dziwnie jest.
Czy wyjeżdżałeś zawsze bokiem?
No bokiem, a oni teraz kamień stawili. Ja bym ten kamień mógł przestawić, no nie?
Namiot już?
Ale nikogo nie ma, jest pusto. Jest pusto, wszyscy już powyjeżdżali. No my jeszcze trochę. My do niedzieli jeszcze jesteśmy. W niedzielę będziemy wyjeżdżać. No, to jest jeszcze ten dzień. I pogodę taką mamy, jaką mamy. Się dogadałem z tym właścicielem. Znaczy on sam powiedział, że tu też jest wylan. I to jest, jak są te drzwi, to jest tam napisane, ale jest takim jasnym niebieskim napisane, że nie widać. Te dziewczyny, co tam wtedy płaciłem, nie mówiły. No i musiałem tak jeździć, a teraz ja muszę tam stać, bo tak słaby internet jest, że samochód musi tam stać, a Wilan jest w tej budce, tutaj w tych pierwszych drzwiach tam. No, ale dostałem kartę, w końcu normalną kartę taką do 19 lipca. Lipca. No, że mam, wkładam, wyjmuję, wyjeżdżam, wjeżdżam ile chcę, no nie? W końcu unormowałem. Dopiero, a dzisiaj czwartek. To czwartek mamy jeszcze piątek, sobota, w niedzielę wjeżdżamy. No nic, to tak jak się człowiek, jak niekompetentni ludzie pracują, nie powiedzą, nie wytłumaczą dokładnie. No, więc to tak jest. A pogodę mamy taką fajną. No nic. Już mi się wydaje, że dzisiaj nic nie będziemy nagrywać. Ja wam montuję ten film z tych wodospadów.
Widzicie, ile muszę mieć kombinacji, żeby wam film udostępnić. No dobra. Jakby co, łapkę w górę, dajcie jakieś komentarze, bo zawsze jest motywacja. Widzę, że i tak trochę podniosła się oglądalność, więc... No i dziękuję, bo 100 subskrybencji osiągnięte, więc fajnie, fajnie idzie. Aby tak dalej. Tak nie przeszkadzam. Jakby co, do następnego, do jutra. Ciałko.